Dzień dobry, Izabela Raupis. Witam serdecznie w programie Aktywnie po zdrowie. Drodzy Państwo, krew to esencja życia. To niezastąpiony lek, którym możemy podzielić się z innymi, ale jest to również płynne lustro kondycji naszego organizmu. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Daniel Milewicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry, miło mi, witam Państwa.
Panie Danielu, zanim zapytam, co takiego możemy zobaczyć we krwi, to bardzo bym prosiła, żeby Pan powiedział w dwóch słowach o sobie, opowiedział nam o sobie, o swoich pasjach, o tym, czym się Pan na co dzień interesuje i zajmuje.
Pierwszą pasją jest dietetyka, drugą pasją są ultramaratony, poprzez też które udało mi się głębiej dotrzeć do literatury sportowej, również dietetyki. Dzięki temu to mi pozwala moim pacjentom zaoferować coś więcej niż tylko zalecenia dietetyczne, ale pokazać im od strony i treningowej, i żywienia sportowego, które w dzisiejszym czasie wiemy, że sport jest na bardzo wysokim poziomie u nas.
Proszę w takim razie powiedzieć, czy to badanie, bo z tego, co Pan do tej pory mówił, mogłoby wynikać, że jest to badanie, które dotyczy sportowców, ale nic bardziej mylnego.
Tak, nic bardziej mylnego. To, że akurat ja jestem sportowcem amatorem, nie jest do końca...
Z ogromnymi sukcesami. Nie wiem, czy to można nazwać, że jest Pan sportowcem amatorem, bo to już chyba praca, to już chyba zawód niejako, ale zostawmy, wróćmy rzeczywiście do tego, czy to jest badanie, które tylko i wyłącznie dotyczy sportowców, czy amatorów, czy zawodowców, czy dotyczy każdego i co może wnieść do naszego życia?
Nie, absolutnie. Absolutnie. Takie badanie można wykonać każdemu, żeby niekiedy stwierdzić, jaki jest stan chociażby narządów wewnętrznych, czy są właśnie zakwaszenia, czy występują metale ciężkie. Pokaże nam stan naszego odżywienia organizmu, gdzie tak naprawdę powinniśmy cały czas dążyć do takiej homeostazy, takiej równowagi kwasowo-zasadowej w organizmie.
Czyli czy można powiedzieć, że każda choroba, każda jednostka, każde zaburzenie ma swoje odzwierciedlenie w naszej krwi, że jakość krwi mówi o jakości naszego życia?
Oczywiście, że tak, aczkolwiek też nie jest to w 100%, gdzie ta krew faktycznie wszystko jesteśmy w stanie w niej znaleźć, dlatego że to jest cały czas wywiad z pacjentem.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ja coś zobaczę w badaniu, to też nie jest do końca, że ja muszę postawić diagnozę.
Mhm.
Przeciwnie, ja zawsze pokazuję dwie, trzy alternatywy po rozmowach, gdzie mogłoby coś występować.
Mhm.
Pacjent też zastanawia się, czy faktycznie coś takiego było, być może. Na pewno jest później udanie się do specjalisty, do lekarza w celu dalszego badania.
Mhm.
Natomiast nie zawsze badania laboratoryjne też pokażą stan aktualny tego, co zobaczy pacjent pod mikroskopem.
Rozumiem, ale w takim razie proszę powiedzieć, jak wygląda takie badanie w dwóch słowach. Na czym polega?
Takie badanie jest to pobranie krwi włośniczkowej, pobranie krwi z palca.
Mhm.
Krew jest przedstawiana pod mikroskopem. Specjalna kamera, która jest przekazywana pod monitor, gdzie pacjent sam widzi, co dzieje się w jego krwi. O tyle jest to fajne, chociażby z aspektu psychologicznego, że pacjent zobaczy.
Mhm.
Nie jest tak jak w badaniach laboratoryjnych, że widzimy tylko cyfry, prawda? I tak naprawdę niekiedy widzimy tylko literę L, low, bądź H, high, czyli wysoki, niski poziom.
Mhm. Mhm. I to do nas tak nie przemawia, jak ten obraz tego, co jesteśmy sami w stanie zauważyć, tak?
I to do nas tak nie dociera. Dokładnie tak. Tak jest. Często obserwuję też tak, kiedy pacjentowi mówi się o zwykłym odchudzaniu. Jemy 5 posiłków dziennie. No dobrze, pacjent to wie, on to wyczytał wszędzie. No to jest złota zasada. Ale kiedy wytłumaczymy pacjentowi dlaczego, co się dzieje w organizmie, jak przebiega metabolizm, jeżeli to się rozrysuje mu na kartce, wtedy zaczyna myśleć zupełnie inaczej i powie, a faktycznie tyle jest zaburzeń od tego, że nie jadłem tych 5 posiłek.
Mhm.
Jest zupełnie inna wiedza na ten temat.
Czyli co, nakłuwamy palec, pobieramy żywą kroplę krwi i oglądamy ją pod mikroskopem, próbując zdiagnozować to, co na tej płytce widzimy i co również pacjent widzi.
Tak jest. Tak, tak. Tak jest.
Czyli w porządku, ale żywa kropla krwi, no wydawałoby się, że takie oczywiste, że krew żyje. Mówimy o tym, słyszycie o tym codziennie, to taka wiedza, którą mamy.
Mhm.
Dlaczego w takim razie w nazwie żywa kropla krwi?
Dlaczego? Dlatego, że krew pobrana w warunkach laboratoryjnych jest, brzydko powiem, obrabiana jeszcze chemicznie.
I to jest ta różnica między tym badaniem a tradycyjnym badaniem laboratoryjnym.
To jest ta różnica. Tak jest. Ona jest jeszcze barwiona, natomiast w tym badaniu absolutnie nie dodajemy żadnych innych kropli z zewnątrz, żadnej innej chemii, żadnego barwienia.
Mhm. Mhm.
Jest po prostu układana ona na płytce pod szkiełkiem nakrywkowym. Dzięki temu to badanie oczywiście też nie może trwać godzinę, 2 godziny, dlatego że wiadomo, że krew krzepnie.
Mhm.
Więc to badanie jest maksymalnie 15-20 minut na to, żebyśmy zobaczyli. W pierwszej fazie tego badania oglądamy oczywiście stan erytrocytów, dlatego że one później zaczynają się agregować, zaczynają się sklejać. To mówi też o tym, że ta krew zaczyna krzepnąć. Dopiero później patrzymy, co jest w dalszym obrazie.
To co możemy zobaczyć?
Przede wszystkim to, co mi ma pomóc w mojej pracy, po to, żeby żywieniowo lepiej ustawić pacjenta, to jest to, żeby wyrównać przede wszystkim taką równowagę kwasowo-zasadową. Wiadomo, że podam taki przykład. Proszę zauważyć, na terenach bagnistych żyje naprawdę wiele mikroorganizmów. Są i bakterie, są i komary, są i żaby, rośnie bardzo wiele roślin na tym, prawda? Natomiast powiedzmy takie środowisko bardzo alkaiczne, zasadowe, jaką jest kopalnia soli, na przykład w Bochni, prawda? Nie ma tam żadnych roślin, nie ma tam żadnego życia i to jest właśnie między innymi ta równowaga kwasowo-zasadowa. Teren bagnisty jest terenem bardzo kwaśnym, gdzie wiele mikroorganizmów zaczyna żyć. Dobre, niedobre, tego nie wiemy. Natomiast tutaj widzimy, że im bardziej zasadowo, to te życie jest coraz mniejsze. I między innymi chociażby, powiem, w leczeniu nowotworów musimy dążyć do tej zasadowości po to, żeby odciąć żywienie naszego nowotworu.
Czyli rozumiem, że podczas takiego badania możemy określić między innymi, czy mamy zakwaszony organizm, czy nie?
Tak, między innymi, czy mamy zakwaszony organizm. Dalej możemy zobaczyć, czy mamy duże niedobory mineralne.
Co jeszcze?
Możemy zobaczyć, czy nasze drogi hormonalne są tak naprawdę we właściwej kombinacji, czyli czy nie ma zaburzeń hormonalnych od strony organizmu. Dalej możemy zobaczyć, czy organizm kiedy jest zakwaszony. Są pewne charakterystyczne objawy, jak kryształ kwasu moczowego, jak grzybnie w rozkładzie. Można też zobaczyć białka larw pasożyta, aczkolwiek niekiedy spotkamy się na internecie, że tak, no jak możemy zobaczyć larwy pasożyta, oczywiście to też trzeba wiele, wiele pacjentów przestudiować, żeby potrafić określać, bo nie zawsze. Oczywiście niekiedy jest nitka celulozowa, ale nitka celulozowa od larwy zupełnie inaczej wygląda i trzeba naprawdę potrafić odczytywać i dobrze sprawdzić.
No właśnie, i tutaj dotykamy chyba tej kwintesencji tych kontrowersji, które wiążą się z tą metodą, bo tak naprawdę trzeba mieć naprawdę duże doświadczenie w tym, żeby postawić jasną diagnozę na podstawie tego, co się widzi.
Tak jest.
Kto może w takim razie wykonywać takie badanie i analizować takie badanie?
Takie badania robią dietetycy, którzy są po odpowiednich szkoleniach właśnie z takiego badania żywej kropli krwi, jak odczytywać, co możemy zobaczyć, jak połączyć to później ze zdrowym żywieniem, bo to nie jest tylko pokazanie i zrobienie badania, ale również trzeba pacjentowi później pomóc.
No i właśnie, i to kolejna rzecz. Po co się robi takie badanie Jaka jest dalsza droga?
Takie badania są, żeby stwierdzić, czy dobrze prowadzony jest pacjent. To jest raz. Druga sprawa jest taka, żeby zobaczyć, czy mamy zaburzenia od strony, czy chociażby układu hormonalnego, gdzie ostatnio zrobiliśmy badania u pewnego pacjenta i był podniesiony poziom TSH, hormonu tarczycy. Okazuje się, że niekiedy jest tak, że powinniśmy wysłać jeszcze raz na jedno badanie, bo czy ono jest wiarygodne, czy nie, to wiadomo, są różne laboratoria. Natomiast badanie oczywiście pokazało, że jest duże zaburzenie hormonalne w organizmie i to już robi nam coraz węższą ścieżkę do tego, gdzie my możemy widzieć problem.
Ale nasuwa mi się jedno pytanie. Skoro w takim razie badanie pokazuje, jakie mogą być problemy, tak, w organizmie, gdzie może być, czego może dotyczyć zaburzenie, to czy nie lepiej, no trudno nie zadać mi tego pytania, skoro i tak dietetyk kieruje dalej na specjalistyczne badania w kierunku na przykład tarczycy, tak jak tutaj rozmawiamy, to czy nie lepiej w takim razie zdecydować się od razu na badanie laboratoryjne, skoro ono i tak jest nieuniknione nawet po takim badaniu?
Tak. Tak, tylko zawsze jesteśmy... Kiedy wykonamy badania, nawet chociażby robimy badania markerów, prawda? Badania w kierunku nowotworowym, są różne laboratoria i spotkałem się z tym, że wychodzi wynik pozytywny, wychodzi wynik negatywny i tak naprawdę do końca te badania nie są prawdomówne. Dlaczego? Dlatego, że chociażby kiedy robimy badanie na pasożyty, prawda? I robimy badania w kale, więc musimy zrobić badania 3, 4, nawet 5-krotne, powtarzając je, bo nie zawsze jesteśmy w stanie znaleźć, bądź niekiedy laboratoranci nie są w stanie zobaczyć, czego szukają. I tu jest niekiedy problem, bo zrobić badanie to nie jest żaden problem, ale żeby postawić diagnozę, to tak naprawdę dopiero później możemy zobaczyć, bo kiedy pacjent zobaczy liczbę, zobaczy cyfrę na swoich badaniach, chociażby o liczbę, powiedzmy, erytrocytów, prawda? A kiedy te erytrocyty zobaczy na obrazie, jak one są zakwaszone, to dopiero będzie wtedy zdawał sobie sprawę, że faktycznie musi nad czymś popracować. A to, że zobaczy, że jest zmniejszona liczba bądź zwiększona liczba erytrocytów, myślę, że zbytnio się tym nie przejmie.
Czyli tak naprawdę głównie chodzi o tą formę dotarcia do pacjenta i zmotywowania go do zmiany. Bo z tego, co Pan mówi, i tu chyba rzeczywiście jest tak, że takie suche liczby mniej przemawiają do tego, żeby wprowadzić takie zmiany do swojego stylu życia, niż rzeczywiście obraz no, tego, co w nas krąży, tego, na co możemy popatrzeć.
I tak, i nie. Tak, z tej perspektywy, co pani powiedziała, natomiast nie, jeszcze dlatego, że tutaj powinien być dialog między dietetykami a lekarzami. I jeżeli robimy badania.
A on jest na tą chwilę w Polsce, czy jeszcze go nie ma?
To badanie, dialog między dietetykiem a lekarzem, powiem tak, jest, ale nie na takim poziomie, jakim by się chciało, dlatego że lekarz to jest jednak lekarz.
Dialog.
My dietetycy jesteśmy też traktowani, aczkolwiek widzę od dwóch, trzech lat bardzo duże zainteresowanie dietetyką i niekiedy już jest tak, że lekarz zleci badania i proszę udać się do dietetyka, niż sam zrobić coś na własną rękę albo już zacznie badanie farmakologiczne. Między innymi to było takim kopem do tego, żebym też poszedł w stronę dietetyki, dlatego że kiedyś, kiedy bardzo dużo trenowałem w okresie młodości, byłem bardzo mocno przemęczony i okazało się, że w jednym momencie bardzo mocno podskoczyło ciśnienie krwi. Od razu udałem się do lekarza. Lekarz na podstawie jednego badania pomiaru ciśnienia krwi stwierdził, że mam nadciśnienie i już przepisał mi leki. Kiedy zapytałem się, ile mam brać te leki, powiedział do końca życia. Więc też dzielmy lekarzy na tych, którzy są lekarzami i na tych, którzy są z pasją i zawodu z lekarzami, którzy leczą przede wszystkim. Dlatego, że w dzisiejszych czasach wiem, że farmakologia i wielkie koncerny farmaceutyczne troszeczkę bazują na tym, na naszej niewiedzy. Moim zadaniem postawiłem sobie taki cel, żeby edukować pacjenta i żeby pacjent, tak jak między innymi w dietetyce, wyedukować, żeby świadomie mógł jeść, tak samo tutaj, żeby świadomie mógł się prowadzić przez całe życie. To nie jest tak, że popadać w taką skrajność i skrajność, że on nie może dzisiaj pozwolić sobie wyjść ze znajomymi na pizzę. Przeciwnie, może wyjść na pizzę, ale co zrobić, jak jutro wróci do swojego jadłospisu starych nawyków żywieniowych, prawda? Między innymi to badanie też pozwoli nam pokazać, czy jemy prawidłowo, czy mamy zaburzenia, czy pojawiają się jakieś białka wątrobowe, które powodują obciążenie wątroby i niekiedy nie trzeba już zrobić konkretnych badań, bo wiemy, że ta wątroba jest obciążona i możemy zmienić niekiedy swój sposób żywienia, żeby odciążyć i zacząć regenerację tej wątroby.
Bardzo serdecznie dziękuję. Do tematu badania żywej kropli krwi na pewno jeszcze wrócimy.
Dziękuję również.
Oglądajcie nas Państwo. Do zobaczenia.